Elo, elo, tutaj kajtusio, w dzisiejszym odcinku będziemy robić challenge, że będę grać sobie solo na Edgarze i jak raz i zagram trzy gry, a jak którą z nich ile tych gier przegram, tyle do końca kwietnia będę, nie no nie do końca kwietnia, do końca czerwca będę musiał bić tysięcy pucharków, że może być, to nie musi być win, tylko musi być przynajmniej czwarta ranga, więc w najgorszym wypadku będę musiał do końca czerwca, czyli no do wakacji bić 25 tysięcy pucharków, co jest dla mnie sporo. No, ten Mortis tutaj. Więc będzie chyba łatwo to powygrywać, no ale nie chcę wykrakać, nie chcę wykrakać. Mortis, no. Dobra, no ja się tak nie będę bawić, no. Nie, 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 bo jeszcze na nim tu przyjdzie i mnie pozabija. Mi tak by było ok, 23 tysiące, tak. No nie, nie mówcie, no nie, co ja za challenge wybrałem. Dobra, błagam, daj mi spokój. No nie, no kręcę się, to nie. Dobra, dawaj, uff. Jakimś cudem normalnie z tym podpisałem coś. Przynajmniej, że nie będę strzelać, nie że będziemy się sobie pomagać, no ale przynajmniej, że nie będziemy się atakować. Albo przynajmniej, że mnie ominie raz. Ulta na niego skacze. O nie, nie, nie mam tu. O, jest. I zawsze fajnie w biedzie został, na przykład mówię takie sojuszu, że nikt ktoś mnie zabija, jak mam mało HP, to masz sojusz. No a ja wtedy to będzie wielkie starcie to. Ej, nie trafiło tutaj i ledwo co. Nie, ult. Dobra, już teraz mam, że wygram. Dawaj, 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 dawaj. No nie. Dynamike'a trzeba. Nokautować. Dobra, teraz to Bibi, Bibi. Dobra, leży. Dobra, to mamy, żeby nie teraz w najgorszym wypadku 24K. To już będzie w miarę tak do zrobienia, bym powiedział, 24K. Jak będzie 23K, to też do zrobienia zdecydowanie. A jak nie będzie żadnego, no to wbiję pewnie te 23K, no nie będę ten. Do tego jakby musiał. O tego teraz tego Dynamike. Nie, nie, to jest op Dynamike. Dobra. Dynamike. Dynamike, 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 same złe. <laughs> Dobrze, to będzie cringe z tego.
Dobra, teraz tego Leona. Dobra. Spoko. Będzie bardzo duży specjal na 50 subów, więc dawajcie sobie. Nie! Nie, piąta ranga, nie! Będę mieć pucharki na plus, ale... Nie muszę wbić 23K. Dobra, żeby teraz wygrać. Żeby teraz wygrać. No bo w te 90 dni to by się biło 1000 pucharków bez easy. Ale 2000 no to już trudniej będzie zdecydowanie. Ja nie chcę być takim prosem, no bo no tak powolutku sobie z puchareczkami. Nawet jeszcze... No trochę z tymi puchami jestem trochę noob. Ale sporo osób, co mają ode mnie mniej pucharków. Większość osób, co gra, ma mniej, ale nie. Nie, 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 nie. Większość takich osób to ma średnia pucharków w tej grze to jest takie 10 tysięcy. Nie. Ósma ranga. Bardzo słabo. Czterech typków. Mogę kampić, ale no 4 power cubesów, więc spoko by było kampienie. Ale tam jakiegoś latara robi. Uhuhuhuhuhuhuhu. Ja sobie na chillku tutaj już. Na tego Karla sobie skoczę. Nie! Mam jeszcze jeden soczek. Na spokojnie. O, z tym Edgarem, ale ten Edgar jest do ten. No do załatwienia. Myślałem. Mam tarczę. Już, już, dobra, 23K. No to nie jest dużo, 23K do wbicia. I 1000 pucharków, nie? Dobra, no ale pucharki się trochę biły. 6, 8, 18 pucharków. No to nara. Więc 23 tysiące pucharków. I jutro filmu nie będzie, bo mogę wam zdradzić, że Że jutro jadę do Częstochowy, bo tam, no nie będę zdradzać dlaczego, ale no jadę po prostu do Częstochowy jakiś, no i gdzieś wieczorem będę wracać, więc no wrócę do domu o 23, więc trochę słabo. Więc filmu na pewno jutro nie będzie, ale bo mama mi jakieś zwolnienie z tego, żebym mógł tam pojechać do Częstochowy, napiszę. No i na tyle w tym odcinku. Ale we wtorek już na stówę będzie odcinek, więc na... A, i jeszcze coś, że jak chcecie, to piszcie w komentarzu, czy wszyscy teraz piszą, że mam sokę siostrę, jak wchodzę na mój kanał, nie wiem. Ale ta siostra to jest... No powiem, że... No nie wiem, to... Wszyscy o tym piszą, no ale... Piszcie jak chcecie w tym komentarzu, pod tym filmem, albo nie pod tym. Jak zrobię we wtorek tam film, albo nie, pod tym filmem, piszcie, że czy chcecie powrót siostry w drugach. Chciałem to jeszcze jakieś teksty sobie wymyślić przed ten. No ale ja jej nic tam z tekstami nie podpowiadam, żeby nie było, więc no.